Pięknie, nie? Po prostu pięknie. Naprawdę chcesz to robić? Nie możemy po prostu jak normalni ludzie zacząć po prostu rozmawiać ze sobą w domu?
Jakbyśmy mogli ze sobą rozmawiać w domu, to byśmy ze sobą rozmawiali w domu, ale widocznie nie możemy ze sobą rozmawiać w domu, dlatego porozmawiamy tutaj.
I chcesz tak przed obcym facetem tak po prostu wywlekać te wszystkie swoje historie. A co o tym y, party w remizie też opowiesz? Albo o tym, co robiłaś w wozie strażackim. No to, to jest dopiero pikantna historia, nie? Jak facet to usłyszy. Nie, nie, to jest najlepsza historia, żeby właśnie się wywlekać to wszystko przed jakimś obcym facetem. A może byśmy porozmawiali też o twoim zamiłowaniu do Mikołajów. Wiesz, a to by było fajne, wiesz? Ja bym tak nawet chciał usłyszeć taki twój punkt widzenia. Wiesz? Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Dla kogo dobry, dla kogo dobry. Wiesz, że on kasę za to weźmie.
Przestań pieprzyć, człowieku. Usiadłeś i pieprzysz i pieprzysz jak jakiś psychol. Dobrze, że tego nikt nie widzi.
No, chyba że posłucha. To zaczynajmy. Między listami do M. Słuchowisko już dostępne w Storytel. A listy do M trzy dwudziestego listopada premierowo w T V N. Storytel.